Aby wykazać, że to są liczby przeciwne, należy przekształcić liczbę A i przekształcić liczbę B. W liczbie A usuwam niewymierność z pierwszego mianownika, usuwam niewymierność z drugiego mianownika i otrzymuję w pierwszym ułamku 12 dodać 6 pierwiastków z 3, w mianowniku 12 odjąć 9, plus drugi ułamek to będzie 6 plus 3 pierwiastki z 3, a w mianowniku 4 odjąć 3. To jest dalej równe. Z pierwszego ułamka w liczniku wyciągam przed nawias 3, a dlatego 3 wyciągam, ponieważ mianownik daje nam 12 odjąć 9, czyli daje nam 3. Po wyciągnięciu trójki zostaje mi w liczniku 4 plus 2 pierwiastki z 3. Drugi ułamek przepisuję, znaczy przepisuję licznik, w mianowniku wykonuję odejmowanie, 4 odjąć 3 wynosi 1. Trójki skracam, więc otrzymuję z pierwszego ułamka 4 plus 2 pierwiastki z 3, z drugiego ułamka otrzymuję plus 6 plus 3 pierwiastki z 3, wykonuję redukcję wyrazów podobnych, 4 dodać 6 daje nam 10, natomiast 2 pierwiastki z 3 plus 3 pierwiastki z 3 daje nam 5 pierwiastków z 3. Można 5 wyciągnąć przed nawias i wtedy mamy 5 nawias 2 plus pierwiastki z 3. I to jest liczba A. Również w liczbie B usuwam niewymierność z mianownika, mnożę licznik i mianownik przez pierwiastek z 3 plus 2, więc otrzymuję w liczniku 5 w nawiasie pierwiastek z 3 przez 2, w mianowniku będzie pierwiastek z 3 do kwadratu, czyli 3 odjąć b kwadrat, czyli odjąć 2 do kwadratu, czyli odjąć 4, co da mi w mianowniku minus 1 i wartość tego ułamka wynosi minus 5 w nawiasie pierwiastek z 3 plus 2. Mogę jeszcze tutaj przestawić, aby zapis był zbliżony do zapisu liczby A, czyli mam minus 5 i w nawiasie 2 plus pierwiastek z 3. A więc widzimy, że A jest liczbą dodatnią, liczba B jest liczbą ujemną, poza tym cały zapis jest jednakowy, a więc liczby A i B są liczbami przeciwnymi.